Dzień dobry, dzień dobry. Kolejny odcinek z The Coffin of Andy and Leyley. Dzisiaj mamy spotkanie z Julią. Hurra. Dobra. Co by tu zrobić? No, idź do pojemnika wody, zdobywasz wodę. Okej. I co ja mogę z tą wodą zrobić? Co ja mogę... O. A mam przemyć, no dobra. No cóż, mówiłem, że piliśmy, to tylko potwierdziłem narrację. Po wyczyszczeniu krwi musisz poczekać na Julię. Halo, czy to tutaj? Tak, ja jestem tutaj. Po prostu, okej, powinno się zmieścić. Sięgniesz? Sięgasz po obcęgi... Znaczy, dobra, jedno i to samo. Do metalu swoimi szczypcami. Okej, i używasz ich, żeby przebić. Przepraszam, że musiałaś czekać. Nic się nie stało, więc ten przecinacz był dosyć drogie. Raz przepraszam, niech no tylko znajdę mój portfel. Chociaż pewnie Ashley go opróżniła. Mogłabym użyć łazienki? Oczywiście, śmiało, ja i tak muszę poszukać swoich rzeczy. No. Moje rzeczy są tutaj, tak? I o. Okej. O, dobra. No to 6. 6, 6, tak? Nie, Jezu. 6. To nie to, o. Aha. 9, 6, 9? Chodzi o to? O, dobra. Wewnątrz sejfu znajduje się trochę papierów, ale też... Oszczędności Karla, let's go! Dobra. Dowód Karla, let's go! No i dobra, nie wspominając, że sytuacja jest idealna. Okej, więc plan wygląda tak. Karl kręcił się w kult, rzucił roboty i porzucił przyjaciół rodzinę. Następnie wyjechał, nie dając nikomu znać, prawdopodobnie by bardziej zgłębić się w kult. Dziwne, owszem, ale takie rzeczy się zdarzają. Jedyny problem jest Ashley. Nie mogę jej porzucić. Kto się będzie nią opiekował? A dokładniej, jak powstrzymamy ją przed podążaniem za mną. Naprawdę muszę ją zabić, żeby to wszystko zadziałało? Nie, weź, nie moją Ashley. Inna sprawa, że demon może znowu to przewidzieć i próbować uratować. Z drugiej strony to dobrze, prawda? Demon może pilnować jej zamiast mnie. O, no i dobra. No i papierosik. Jestem lepszy ode mnie. Jego przynajmniej słucha, no i może ją ochronić. Ta powinna się zostać z demonem, Ashley, on cię przypilnuje. Potrafi cię ujarzmić. Na pewno ci się to spodoba. I rządzi światem, kochana. Przyczep się do kogoś innego i zapomnij o mnie, czemu nie? Andrew, nie masz nic przeciwko, żebym wzięła coś do picia? Ta, jasne, częstuj się. Masz jakiś sok? Pewnie, nie, czekaj. O nie, o nie, o nie.
Właściwie... Hej mała, może chcesz trochę Coca-Colki? Albo Malboraska? <laughs> Nie mam nic do picia. Mogę coś ci kupić jako podziękowanie za twoją pomoc? Jasne, chyba. Bardzo proszę, nie, matcha latte! Latte, matcha, o nie! Tylko nie matcha latte z syropem truskawkowym. Dziękuję. A to pieniądze za nożyce za metal dziękuję i przepraszam za kłopot. Nie ma za co, ale może powinieneś zadzwonić na policję. Nawet jeżeli to żart, uwięzienie kogoś jest przestępstwem. To tylko słaby żart, który poszedł za daleko, nie martw się. Jak tego nie zgłosisz, to twój kolega będzie myślał, że to okej. No, prawda. Masz rację, zgłoszę go. Fiu, dzięki Bogu. Właściwie to chyba nie powinienem mieć dłużej takiego współlokatora. Ale nie mam dokąd pójść. Dziwne, myślałem, że spodoba jej się wizja wspólnego mieszkania. Rozumiem, nie ma szans na to, żebyśmy spróbowali ponownie. Przepraszam. Byłem aż tak okropny? Tak, nie, po prostu... Tak, po prostu będzie <laughs> lepiej. Wiesz, wtedy nie mogłem zapytać, bo Ashley była tuż obok, ale chciałbym usłyszeć jeszcze raz, a porządnie. Czemu to nie może wyjść? To nie tak, że nie możemy tylko, ale... Tak myślałem, ale gdy jesteśmy twarzą w twarz, to ona sypie się jak domek z kart. Jak ją przycisnę, to na pewno do siebie wrócimy. Poproszę ją, żebyśmy wprowadzili się gdzieś daleko, żeby Ashley mnie nie znalazła. Później zacznę robotę jak Carl i będziemy żyli cicho i szczęśliwie. Pewnie zrobię jej <laughs> dziecko, żeby ją przy sobie zatrzymać. To nie może wyjść, przepraszam. Ej, weź, co jest? Przepraszam, po prostu nie chcę, nie mogę. Zrobiłem coś źle? Nie, nic. Ale... Może przyzwyczaię się do takiego zachowania przy Ashley, ale... Nie lubię, kiedy ktoś chodzi wokół mnie na palcach. Przecież tak nie robiłem. Nie robiłeś? Wszystko kręciło się wokół tego, co chcę robić, jeść czy rozmawiać. Na początku to było miłe, później zdałem sobie sprawę, że żadna z tych rzeczy cię nie interesuje. Po prostu przy mnie byłeś i przyzwyczaiłeś się. Nieprawda, uszczęśliwianie ciebie spowodowało, że byłem szczęśliwy. Nadal nie tego oczekuję od związku. Chciałem kogoś równego sobie, kogoś, z kim będę się rozwijać. Nie służącego, który będzie zgadzał się na wszystko, nie wkładał w to żadnego serca. Nie wiem, jak na to zareagować. Myślę, może jest w tobie coś dziwnego. Przepraszam, przepraszam, nie to miałem na myśli. Moja wina, czuję się nieswojo. A skoro jestem, to lepiej nigdy... Ale lepiej nigdy się nie spotkajmy, okej? Dobra, to od ciebie zależy. Przepraszam, muszę iść. Nie bądź zły. Nie jestem zły, jestem po prostu zaskoczony. Czy zrobiłem coś nie tak? Nie, Skąd się to wszystko wzięło? Właściwie proszę. Podała ci list. Nie, nie czytaj teraz. Okej. Napisałam go dawno temu, ale nie planowałem go nigdy wysłać. Jest trochę brutalny. Nie musisz go czytać, po prostu chciałem ci go dać jako zakończenie. Dzięki. Żegnaj, Andrew. Zabrzmiało, jakbyśmy mieli nigdy się nie spotkać. Haha, ta. Rozumiem. W takim razie życzę ci szczęśliwego całego świata. Tobie też, Andrew, uważaj na siebie. Ale klapa. A w takim razie jestem bezdomny. Powinienem się stąd zbierać, zanim aż się zorientuję się i zacznie mnie szukać. W ogóle co tam mam za list? A, nie mam. Aha. Fajnie. Siema, siema. Aha. Czekaj, może coś tutaj będzie. O. O! Co mamy? Czekaj. Nie mam nic. Dobra, autobusik. Nie wydaje mi się, żeby to miało jakiekolwiek znaczenie, że przeczytam ten list. Dobra, dawaj. Drogi Andrew, bardzo cię kochałam. Potrzebowałam dużo czasu, żeby zebrać się na odwagę i zerwać z sobą. To boli jak cholera. Dzisiaj dowiedziałam się o tym, że twój blog spłonął, a ja nie dostałam od ciebie żadnego znaku. Ale jakbyśmy byli martwi, no to... Dobra. Nie wiem, czy jesteś żywy, czy martwy. Jest taka chora część mnie, która czuje ulgę, że możesz nie żyć. Yikes. Myślałam, że cię kocham, Andrew. Za każdym razem, gdy cię widziałam, miałam motyle w brzuchu. Nawet gdy mieliśmy ze sobą tak długo, to moje serce biło jak oszalałe za każdym razem, gdy rozmawialiśmy. Myślałam, że to nerwy z powodu tego, jak bardzo cię lubiłam, ale patrząc wstecz, to nie były nerwy. To był strach. Nie były motyle, po prostu każda cząstka mnie krzyczała, żebym trzymała się jak najdalej od ciebie. Aha. Nie kocham cię, Andrew, boję się ciebie. Te 3 miesiące bez ciebie wreszcie otworzyły mi oczy, coś jest z tobą nie tak. Zawsze mówiłeś właściwe rzeczy, ale nigdy tak naprawdę nie miałeś tego na myśli. Tam w środku, gdzie powinieneś mieć serce, jest zimny i martwy głaz. Po prostu byłeś dobry w ukrywaniu tego. Albo to ja nie chciałam tego widzieć. Tak czy inaczej, nasze ścieżki się rozdzieliły i nigdy już się nie przetną. Jeżeli jesteś martwy, mam nadzieję, że jesteś w niebie z Niną. Jeżeli jesteś żywy, mam nadzieję, że zdechniesz w piekle z Ashley. Nigdy mnie nie chroniłeś, nie będę cię opłakiwać. Już nigdy, twoja Julia. No cóż, okej, trochę do dupy, bo naprawdę starałem się ją pokochać. No ale nieważne.
Nie wierzę. Andrew, ziomuś, dawno się nie widzieliśmy. Kto? Hej ziomek, kupa lat. Ha, stary, dobrze, że cię widzieć, jak się miewasz? Wszystko w porządku, u ciebie? Świetny sam awans w pracy, świetne wyczucie czasu, moja żona jest w ciąży. No tak, jesteś żonaty, ha, życie jest piękne. Niesamowite, gratulacje z okazji małżeństwa i awansu. Dzięki ziomek, spójrz, mam jej zdjęcie. Oj, o. Jest przepiękna, w sensie ziom. Jestem w szoku, codziennie rano budzę ją się obok takiej bogini. Nie wierzę, że będę ojcem ziom, będę ojcem ja. A to jest ten. To jest ten czasem, który nie miał na Ashley iść na randkę chyba? Albo coś źle myślę. Musi być pewnie mega zazdrosny, co? Haha, wiem, że jesteś. Zazdrosny powinien być, naprawdę? Jednak nie, dzięki, nie chcę zjebać do wychowania kolejnej osoby, tak jak zjebałem jej. A no, a ona nawet nie kiwnie palcem, żeby mi pomóc. Poza tym to nie tak, że ja i ona możemy w ogóle... Julia, mam na myśli Julię. Poza tym wypadłem z jej życia. Tak czy siak, co u ciebie, co porabiasz? Wiesz, stare śmieci i takie tam. No okej, spoko, spoko. Jak tobie Julia? Nie było lepiej, zerwała ze mną jakiś czas temu. O, przykro mi się. Co u Ashley, macie nadal kontakt? Jest okropna jak zawsze. To teraz się nasuwa taki mem, który często widzę na TikToku. Oczywiście bez obrazy nikomu. To jest ten po lewej stronie to jest ziomek z jakiejkolwiek innej szkoły, wszystko jedno, a po prawej ziomek to jest chłop z liceum, kurde. Taki boss fight. <laughs> Te memy są <laughs> takie głupie, szczerze mówiąc. W tym momencie przyznajesz się, jak nisko zdążyłeś upaść. Poprosisz go o poradę, a może okaże ci litość i zaproponuje nocowanie na jego kanapie. Korzystasz z szansy, żeby ponownie stanąć na nogi. Znajdujesz pracę jako Carl Kultman i zmieniasz całkowicie swoje życie. Długo później odpłacasz się przyjacielowi za dobroć, zabierając jego rodzinę gdzieś na obiad. A oni zaskakują cię pytaniem, czy chciałbyś być ojcem chrzestnym. Przeżywasz resztę swojego życia, uśmiechając się i pomagając innym. I nikt nie ma nawet najmniejszego pojęcia o tym, jakich makabrycznych rzeczy dokonałeś. Rany ziomek, wszystko w porządku? Jak jest sens? I'm tired, boss. Szczerze mówiąc, Andrew to jest taka tragiczna postać, że nie, że tragiczna, tylko you know, że tragizm postaci. Chodzi o tragizm postaci. Nie, spoko, nic mi nie jest, przepraszam, przypomniałem sobie, że gdzieś muszę pójść. Okej, cóż, miło było cię zobaczyć. Ta, ciebie też. Hej, nie masz może pożyczyć dwie dychy? Jasne, proszę bardzo. Dzięki, przyznam szczerze, że raczej nigdy ci jej nie oddam. Nie ma sprawy, ziom, po prostu dbaj o siebie, okej? Dzięki ty też, ziomek.
Zrobić... O, do szkoły, czy... A nie. Wymówkę, dobra. Zakupy i alkohol, let's go. Może panowie cię zakuje w łańcuchy, ona nie musi o niczym wiedzieć. A. Gdzieś ty był? Gdzie się slajałeś późną nocą? No, na babach byłeś, co nie? Przypadkiem nie ma, żeby być zajęta poświęceniem ludzi. A ciebie nie ma być tutaj w domu? Jestem w domu teraz, wbrew zdrowemu rozsądkowi. Gdzie byłeś? Jak się wydostałeś? Mam swoje sposoby, poza tym wróciłem, więc w czym problem? Masz pojęcie, jak bardzo się przeraziłam, kiedy weszłam, a ciebie tutaj nie było? Szedłem do sklepu. Znowu woda? Chyba zaczynasz mieć problem. Woda! Co się tak bawi? Ale zdecydowanie się rozwija na problemy. To mi się należy. To mi się należy. To mi się wszystko należy w tym życiu. Nie było cię za długo jak na wizytę w sklepie? Zgubiłem się, koniec z okolicy. Wódka. Musisz palić w mieszkaniu? Ty mi to dałaś. Wciąż, pal przy oknie, albo najlepiej wcale. Boże, wiem jak narzekasz, ale proszę, nie przestawaj, tak jest cudownie. Dlaczego ty w ogóle zacząłeś palić? Dla odstresowania. I tyle? Jeżeli coś cię męczyło, powinieneś przyjść do mnie. Nie wyglądałaś, jakbyś mnie przy sobie wtedy chciała. Nigdy nie było chwili, w której nie chciałam, żebyś był przy mnie. Jasne, skoro tak mówisz. Czy pomaga ze stresem? Czy coś innego? Nie. Na pół? Pas. Shotgun? Co to w ogóle ma znaczyć? A, psk. O, co? On jest już naprawdę najebany. Strasznie wczoraj zachlałem, podjąłem blantę do 5 rano. Ała, ajaj, ała, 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 aj, Jezu Chryste, co żeś zrobił? Chłopie, chłopie. Tak się nie robi. Jesteś moim ulubieńcem, bo spośród tej dwójki to nie trudno wybierać, ale kurde, nie rób tak, ziomek. To jest tak jakbyś, kurde, to jest najgorsze uczucie. I że, nie wiem, masz ziomka, który pali, albo po prostu kogoś spotykasz na ulicy i, dobra, no bardziej masz ziomka po prostu. I po prostu tak, zobacz. I na ciebie dmucha. No kurna no, ziom! Tak się nie robi! I odpowiadając na twoje pytanie, nie, nie pomaga. Zajmuje tylko twoją głowę na moment, chociaż czasami ta chwila pauzy jest tym, czego potrzebujesz. No i woda. Hej, Andrew. Co? A.
A, dobra. Na pewno wasi rodzice byliby dumni teraz. Prawda? Ważne, jesteś w tym okropna. Co takiego jest? Ty jesteś chyba już gorzałą i fejkami, ohyda. Słuchaj, doceniam to, ale nie wbijaj się w swoją twarz w moją, to boli. Co teraz nauczysz mnie, jak się całować, braciszku? Co się dzieje? Gdy mnie tak nie nazywasz, czemu? O nie, o nie, a faktycznie, braciszku, oj, oj. Czy to nie powinno cię podniecać przez to, że to takie tabu i w ogóle? Działa wręcz przeciwnie. Przepraszam czy coś. Nie przestawaj, nie przestawaj, to w ogóle mi nie przeszkadza. Problem, że przeszkadza mi, idiotko. Ja nie przepraszam. Cieszę się, że mi przypomniałeś, dzięki. To było naprawdę długie kilka miesięcy, moje myśli po prostu się wyłączają. Czy może zapomnieć o tej małej, głupiej wpadce? To będzie spore wyzwanie. Z twoją pamięcią wątpię. Tak czy siak jestem głodny. Co mamy w lodówce? Chodzi na to, że kultysta. Widziałem, kiedy cię szukałam. A, niespodzianka. Daj to nam coś do jedzenia, co nie jest Karlem. O. O, garnek. Dobra. Kawalerka. Kawalerka, ziomuś. Muszę coś pociąć, daj mi twój mój tasak. Tasak! Jezu. O co jej chodzi? Uzyskałeś tasak. Z jego pomocą przyrządzanie nie jest Karlem. O, spaghetti, bolognese, o, najlepszy, no. Jeszcze woda, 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 woda. Do bani, zarówno jedzenie, jak i sytuacja. Po co ja wracałem? Ogarnij się. Aż tak niedobre? Nie chodzi o jedzenie, chodzi o jak dzisiaj uciekłeś. Ale wróciłem. I jakie bandychu? Nie odepchnąłeś mnie znowu. A ja jestem pijany wciąż. A, dobra, to ma sens, że jestem pijany, bo wciąż walę wódę. <laughs> Jestem dosyć pewien, że zrobiłem coś jeszcze. Czy jutro znowu znikniesz i choć raz w życiu bądź szczery? Jeżeli znowu spróbujesz mnie uwięzić, to tak. Ech, nie rób takiej miny. Chyba nie jestem taki nierozsądny, co mam niby powiedzieć? A tak. <laughs> O tak, maleńka, przykryj mnie i przyłóż gnata do twarzy, zasługuję na to, dzięki siostro.
Takim życiem niby miałbym po czymś takim nie zwiać? Cóż, nie licząc oczywiście tego świata, bo jak widać tutaj już jestem skończonym kretynem. Pogadajmy, jak wytrzeźwiejesz. Nie mam ochoty na rozmowę, wal, co chcesz, możesz mi powiedzieć. Chcę po prostu, żebyś powiedział mi, że mnie nie opuścisz. Nie ma znaczenia, radzę ci to jeszcze powtórzyć, zanim mi w końcu uwierzysz. Uwierzę po tym, jak przestaniesz uciekać. Gdzie niby uciekłem? Przecież tu jestem. A poza tym, co to zmienia? Czy nie powiedziałaś, że świetnie byś sobie beze mnie poradziła? Nie byłam na serio. Nie byłbym taki pewien. Serio nie wiem, dlaczego to powiedziałam. Wiesz, że cię kocham na życie. Niezły żart. A, pierdol się. Wszystko, co robię, robię dla ciebie z miłości. O, jestem w tobie zakochana. Ta, to wiem jedną rzecz, którą we mnie kochasz. A. A? Zamknij się. Nie spodziewałam się, że zapytasz. Daj mi chwilę. Nie powinno było coś... To nie powinno być coś, nad czym tak długo się zastanawiasz. Tak, w takim razie co w wypadku mnie kochasz? Nic a nic. Lewy cierpowy! O, chcesz szczerości czy nie? Lady, przepraszam. Przepraszam, że niczego w sobie nie lubię. Lubiłem Ashley, zanim zamieniła się w ten smutny widok, który mam przed sobą. W ogóle się nie zmieniłam. Nie, kiedyś umiałaś myśleć. Byłaś bezwzględna. Miałaś w sobie tę ikrę, urok, intuicję, upór. I nieważne jak głupia byłaś, uwielbiałem zagłębiać się w ten twój porypany umysł. Teraz lawirujesz pomiędzy załamaniem, wtrzaskiem, płaczem, sraniem się o wszystko. I tak w ogóle myślę, serio? Kiedy... A. No dobra. Jedyne co można jeszcze powiedzieć to, że samotne są dni bez Ashley. A jedyne co robią te marne zaloty Leili, to nabudowują więcej niechęci w twoją stronę. Tak, to jak szkoda i smutek. Bo została ci tylko Leili. No chyba. Co? Zapomnij, idę do łóżka. No. Ojej, jesteśmy pijani. To jest moje łóżko. Oj. No. Dobra, trochę pijani jesteśmy. Ech. Dobra.
Czemu wróciłeś? Czemu naprawdę chcesz mojej śmierci? Nie, czy ty tylko chcesz umrzeć? Czemu chcesz mnie przy sobie po tym syfie, co ja zrobiłem? Życie bez ciebie bez ciebie śmiertelnie mnie przeraża. Życie bez ciebie śmiertelnie mnie przeraża. Więc jak widzisz, jestem martwa, tak czy siak. Nie wiem, Andrew, to wszystko, co mam. Ty i ja. Ty i ja. Ja też nie mogę żyć bez ciebie. A, dziękuję. Musisz wiedzieć, jaką kupą gówna się stałem. I robić te... O, kupa gówno? Czy to jest kupa gówno nawiązanie mod do Cupheada Polski? Najlepszy mod! O mój Boże! Andrew, Andrew, wzbudzasz mój respekt. I robisz tę debilną minę, jakbyś nie wiedziała, w czym problem. Tylko wtedy czuję się dobrze. Tak, twoje sekrety są ze mną bezpieczne. I kończę względu na to. Chcesz usłyszeć kolejny? Jasne. Za późno. Dobra, idź spać. Chcesz usłyszeć sekret? No. Znam wszystkie twoje sekrety. Jasne, jasne. Więc co możesz mi powiedzieć? Jeśli znasz, to nie muszę ci mówić. Musisz, żebym wiedziała, który masz na myśli. Jest taki, że chciałbym, żebyś nic nie powiedziała tam wcześniej. W sumie jesteś wariatką. Nie, dobra, może skipniemy? Skipnijmy, no. A nie potrafiła zachować pozorów, nieważne jak bardzo się starała. Moim zdaniem potrafiła oszukać każdego. Ja nie szukałem, ja chciałem być oszukany. Więc jeżeli coś, to pokonałem ją w jej własnej grze. Z tego, co słyszę, to jesteś niemal dumny z tego, że jakim kłamcą jesteś. I z jakiegoś powodu mam ci ufać? Tak, jeśli zaufasz mi. Bo moje nastawienie się nie zmieniło. Nawet jeżeli gardzę tobą z całego serca, to masz mnie po swojej stronie. Pomijając momenty, kiedy próbujesz mnie zabić. Tak cóż, to mnie masz, ale znalazłem dowód Karla. Ultra gładka zmiana tematu, jesteś prawdziwym mistrzem dywersji. No i? No, idealna okazja, żebym ukradł jego tożsamość. Więc jutro wynajmę nam nowe mieszkanie. Bo nie możemy tutaj zostać, jego przyjaciele będą go szukać. Znajdę wszystko jego dokumenty, wynajem, takie tam. A potem wyjedziemy tylko ty i ja. Tak miało być. Brzmi koszmarze. Brzmi koszmarnie. Brzmi spoko. Czy problem? Zobaczymy, co będziesz o tym myślał jutro, kiedy wytrzeźwiejesz. A weź. Dobranoc. No i bla, bla, no i dobra, dobranoc. O dobra. A weź, już śpimy.